Zanim zaczniemy, zatrzymaj się na moment. Pomyśl o swoim imieniu. Nie o tym, jak wygląda w dokumentach. Nie o tym, jak brzmi w podpisie maila. Tylko o nim samym, o słowie, które towarzyszy ci od początku życia. Kto je wybrał? Kto wypowiedział je jako pierwszy? Dlaczego właśnie to, a nie inne? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co ono naprawdę znaczy? Skąd się wzięło? Czy to był przypadek, rodzinna tradycja, chwilowa inspiracja, czy może coś więcej? W tym odcinku opowiem Ci o mocy imion, o ukrytej symbolice, zapomnianej historii i o wpływie, jaki mogą mieć na nasze codzienne decyzje, relacje i wybory, często w sposób subtelny, ale bardzo rzeczywisty. Gotowy spojrzeć na swoje imię w zupełnie nowym świetle. Imię nie jest tylko dźwiękiem wypowiadanym przez innych. To fala energii, zestaw częstotliwości, które poruszają przestrzeń i ciebie. W tradycjach takich jak Kabała każda litera alfabetu miała nie tylko brzmienie, ale też przypisaną jej liczbę niosącą określoną wibrację. W systemie zwanym gematrią uważano, że poprzez liczby ukryte w słowie można odczytać jego głębszy sens duchowy, symboliczny, czasem wręcz proroczy. Imię stawało się wtedy niezwykłym zlepkiem dźwięków, ale szyfrem, zapisem informacji o istocie człowieka, jego zadaniach, ścieżce, lekcjach do przepracowania. W starożytnych kulturach, od Egiptu, przez Mezopotamię, po Izrael, imiona nadawano z rozmysłem. Wybierano je nie tylko ze względu na brzmienie, ale po to, by odpowiadały losowi, charakterowi, miejscu w strukturze świata. Dlatego warto spojrzeć na imię inaczej. Jako subtelną częstotliwość, zapis dźwiękowy duszy, który towarzyszy ci od narodzin i często niepostrzeżenie wpływa na to, co przyciągasz do swojego życia. Skoro imię to symbol i nośnik energii, to co z imionami boskimi? Co z tymi, które pojawiają się w świętych tekstach, takich jak Biblia? Tam każde imię Boga było otoczone szczególną czcią. Nie wolno było wypowiadać go byle jak, bo wierzono, że samo jego wyrażenie ma moc. Weźmy chociażby imię Boga, Jahwe, które w tradycji żydowskiej było tak święte, że nie wolno go było wypowiadać na głos. Zastępowano je innymi formami, jak Adonai oznaczające Pan, albo Elohim, Bóg. Imię więc było formą połączenia ze sferą duchową. Może pamiętasz odcinek o zapomnianych imionach boskich? Właśnie tam rozmawialiśmy o tym, że imiona to nie tylko słowa, to kody, które mogą otwierać drzwi do innych poziomów istnienia. Łączą nas z energiami, które choć niewidzialne, potrafią realnie wpływać na nasze życie. To samo podejście odnajdujemy w Kabale, tam litery traktuje się jak zapis energetyczny. Każda ma swoją wartość i znaczenie. Razem tworzą coś, co działa jak klucz do określonej jakości energii. I teraz zastanów się. Skoro boskie imiona mają moc, to czy nasze, ludzkie imiona, choć mniej spektakularne, również ją mają?
A jeśli tak, czy potrafimy z niej korzystać? Więc jeśli imię może łączyć nas z czymś duchowym, to czy nie wpływa również na codzienne sprawy? Na nasze decyzje, relacje, wybory? Zastanów się przez chwilę, czy twoje imię ci pomaga, czy może cię ogranicza. Choć może się wydawać, że jesteśmy ponad to, że imię to tylko etykieta, wiele osób zauważa, że niesie ono pewien rodzaj tonu. Jakby nutę, która cały czas cicho wybrzmiewa w tle naszego życia. I z czasem, świadomie lub nie, zaczynamy się do niej dostrajać. Spójrzmy na przykłady. Agnieszka od greckiego hagne, czyli czysta, niewinna. Jest lojalna, wrażliwa, pełna wewnętrznej ciszy. Jej aura działa jak oczyszczenie, subtelne, niewymuszone, łagodzące. Jakby niosła w sobie wewnętrzne światło, które koi i porządkuje rzeczywistość, nawet jeśli sama nie jest tego świadoma. W jej towarzystwie codzienność zyskuje harmonię i spokój, a każda chwila staje się bardziej uważna i pełna zrozumienia. Taka obecność przynosi ukojenie i pomaga odnaleźć wewnętrzną równowagę, tworząc atmosferę, w której każdy może poczuć się bezpiecznie i swobodnie, otwierając się na to, co naprawdę ważne. Ewelina to imię wywodzące się od łacińskiego avis, ptak, lub germańskiego określenia mała siła życia. Nosi w sobie lekkość i niezależność, ale też magnetyczny urok, jakby płynęła ponad codziennością. Ma przestrzeń, świeżość i dar poruszania się z gracją, a jednak zauważalnie wpływa na otoczenie. Jej wolność nie oddziela, przeciwnie, pozwala być blisko w wyjątkowy, nie narzucający się sposób, z czułością i szacunkiem. Jej obecność inspiruje do oddechu i refleksji, a jednocześnie dodaje odwagi do bycia sobą. Potrafi tworzyć atmosferę lekkości i swobody, gdzie każdy czuje się akceptowany. Łukasz, od łacińskiego pochodzący z Lukanii, w symbolice silnie związany z uzdrawianiem, jak święty Łukasz, medyk i ewangelista. Ma w sobie coś z tych, którzy przynoszą ulgę nie słowem, a cichym wsparciem. Jego obecność wnosi porządek, jakby wszystko na chwilę wskakiwało na właściwe miejsce. Jego spokój działa kojąco, tworząc przestrzeń do prawdziwego zrozumienia i wyciszenia. To osoba konkretna, ale pełna serca. Potrafi słuchać bez oceniania i właśnie przez to daje poczucie bezpieczeństwa. W trudnych chwilach jego opanowanie i empatia stają się oparciem, które pozwala odnaleźć jasność i siłę. Filip pochodzi z greki i oznacza miłośnika koni, niegdyś symbol ruchu, siły i przywództwa. Jego siła nie polega na pędzie naprzód, lecz na zdolności zatrzymania się i wprowadzenia równowagi. Często pełni rolę mostu między światem zewnętrznym a wewnętrznym. Prowadzi swoją obecnością, harmonią i ciszą, które wzmacniają i uspokajają. Jego naturalna mądrość i spokój pomagają odnaleźć sens w chaotycznych momentach życia.
Daje impuls do zatrzymania się i spojrzenia na sprawy z dystansem, co często prowadzi do ważnych, wewnętrznych przemian. To tylko przykłady, ale pokazują coś ciekawego, że nasze imiona potrafią nucić w nas określoną melodię, którą potem, często nieświadomie, zaczynamy odgrywać w życiu. Zastanów się, czy naprawdę wiesz, co znaczy twoje imię, co w sobie kryje, co ze sobą niesie, jak wpływa na ciebie i tych, którzy cię otaczają. Jeśli więc twoje imię niesie w sobie pewien ładunek, czas zadać kluczowe pytanie. Czy ta energia współgra z tym, kim naprawdę jesteś? Czy może przez lata żyjesz w niezgodności z własnym imieniem? Niektórzy przez całe życie czują, jakby nosili imię kogoś innego. Jakby dostali je pod wyobrażenie rodziców, ale nie pod to, kim naprawdę się stali. Inni odkrywają, że ich imię to klucz do części siebie, którą dotąd ignorowali. Ewa to imię, które znaczy życie, ta, która daje początek. Często niesie ze sobą czułość, empatię i siłę, która nie krzyczy, ale otula. To imię kobiet, które potrafią być światłem w codzienności. Choć same czasem uczą się swojej wrażliwości od nowa. Bywa, że długo nie wiedzą, że właśnie ona jest ich największym darem. Tym, który wspiera i tworzy dom tam, gdzie tylko się pojawią. Bywają Ewy, których obecność cicha, lecz niezapomniana zostaje z nami na zawsze. Tak samo jak kobiece imię może nieść subtelność i światło, tak męskie imię potrafi zawierać w sobie siłę, której nie trzeba udowadniać. Wojciech potrafi być spokojnym liderem, takim, który nie narzuca się siłą, lecz prowadzi obecnością. Bywa, że przez lata unika przewodzenia, nie wiedząc, że nosi w sobie naturalny autorytet. Często są to osoby, które nie potrzebują rozgłosu, by zmieniać rzeczywistość. Ich siła tkwi w konsekwencji, oddaniu i cichej lojalności. Niektórzy noszący to imię nie muszą nic mówić, by być opoką. A co jeśli twoje imię to nie przypadek? Może to szyfr, delikatny kod, który czeka, aż go odczytasz. Nie po to, by zmieniać siebie pod jego dyktando, ale by dostrzec w nim to, co w tobie już istnieje, a co dotąd mogło być nieuświadomione. Każde imię ma swoje światło, czasem ukryte głęboko, czasem świecące jasno. Może dziś jest dobry dzień, by odnaleźć własne. Napisz w komentarzu, co oznacza twoje imię i jak je odczuwasz. I bądź tu, jeśli chcesz wracać do treści, które sięgają głębiej.